Nazywam się Krzysztof Ożóg i na co dzień pracuję w takiej e, firmie, która nazywa się Fuzers. I mam takie zaszczytne miano service designera i, i cały czas zastanawiam się, co to znaczy tak w praktyce. Mm, zajmuję się projektowaniem usług i doświadczeń. Natomiast to, z czym się spotykam najczęściej z klientami, to pytania, e, ale to, czy to jest takie design thinking, czy, czy to będzie agile, czy, czy wy pracujecie w Scrumie, waterfallowo? I mam takie poczucie, że dzisiaj mnóstwo metodyk się ze sobą bardzo przenika. W sensie nie ma tak, że zrobimy coś tylko w jednej metodyce, a koniec końców klienta zupełnie to nie interesuje. Tak jak się pewnie spotykacie z swoimi klientami, to jest tak, że mm, nie ma sytuacji, w której powiecie, ja tego nie zrobię, bo to jest U X, a nie U I, a ja się zajmuję U X-em. Jakby koniec końców trzeba dowieść pewną wartość klientowi. I trochę dzisiaj o tym opowiem. Natomiast, żeby trochę wprowadzić Was w, w nastrój, czy znaczy bardzo głęboko pamiętam, bardzo dobrze pamiętam sytuację, w której moi rodzice przywieźli mi, e, jak byłem jeszcze takim dzieciakiem, takim mniej, mniejszym, mniej więcej tak, mm, taką książeczkę do łączenia kropek. Kojarzycie to? Wiecie, kropki, mnóstwo kropek, parę takich numerków dookoła i generalnie na początku nie wiadomo, o co chodzi i trzeba zacząć to rozrysowywać, żeby z tego się tam różne jakieś kotki, domki, rakiety popojawiały. I mam poczucie, że to jest coś, co de facto my robimy na co dzień. I ta ciekawość, którą miałem, kiedy byłem tym dzieciakiem, kiedy nie wiedziałem, co będę miał na stronie, kiedy połączę wszystkie kropki, jest dla mnie dokładnie tym samą emocją, którą mam teraz, kiedy spotykam się z klientem po raz pierwszy i on mi mówi, wiesz co, Chris, mamy takie wyzwanie, że potrzebujemy wykombinować aplikację, usługę, otwarcie, zwał jak zwał. To jest ta sama emocja. Natomiast pytanie brzmi, o, tak działa, dobra. Dlaczego my tu jesteśmy? I zaryzykuję odpowiedź, żeby nie przeciągać, nie wchodzić w jakąś taką dyskusję. E, mam poczucie, jesteśmy, że jesteśmy tutaj, ponieważ chcemy zadawać pytania. My, jak tutaj wszyscy siedzimy, zależy nam na tym, żeby znaleźć sposób, żeby zachwycać naszych użytkowników. Zgodzicie się ze mną? Że to o to chodzi? Tak czy nie? Pięknie. A jednocześnie uważam, że dzisiaj użytkowników jest bardzo trudno zadowolić. O zachwycie trudno jest w ogóle mówić. Bo to jest tak, że my pracujemy, badamy, sprawdzamy, weryfikujemy i nagle się okazuje, że nikt tego nie kupuje albo osoba, nasz klient jest niezadowolony i trzeba coś jeszcze zmieniać. I my to rozumiemy, że trzeba zmieniać. My rozumiemy pewną iteracyjność procesu projektowego. Nasi klienci e, nie zawsze i to jest ta rola edukowania, o której dzisiaj rozmawialiśmy też z Mateuszem. Wiem, że ta rozmowa się wczoraj e, przewijała. To edukowanie użytkowników. A mam wrażenie, że my jesteśmy tutaj dlatego, że mimo tego, że to jest trudne, że to jest e, wymagające od nas emocjonalnie, merytorycznie, my się ciągle musimy uczyć, to chcemy to robić.
Jest takie sformułowanie, jak to świeci? Michał wyko- o, Michał wykombinował, to ja też wykombinowałem. E, zastanawialiśmy się i to jest coś, z czym bardzo często ja się spotykam na początku rozmów z klientami. Wiesz co, zastanawialiśmy się, dlaczego nasi klienci od nas odchodzą. Zastanawialiśmy się, dlaczego spada motywacja w naszym zespole. Zastanawialiśmy się, jak zrobić, żeby. No i mija jakiś czas i okazuje się, że... I wtedy połączyliśmy kropki i wyszło nam, że motywacja naszych ludzi spada, bo zarządzanie nimi jest niewłaściwe. Klienci odchodzą, bo e, produkt, który im dostarczamy, nie spełnia ich wymagań. I pytanie brzmi, a co gdybyśmy te kropki połączyli wcześniej? Gdybyśmy rozumieli to wszystko dużo, dużo, dużo wcześniej, już na etapie projektowania. Jest kilka osób, o których opowiem, które potrafią te kropki dobrze łączyć. Na razie ukryję je pod inicjałami, to będzie S H, E M i M K. Pierwszy z nich jest Sherlock Holmes. Kojarzymy? Taki brytyjski dyrektor. Tak, dziękuję. <laughs> Załapaliśmy, nie? Jakby proste pytania, głośne odpowiedzi jest lepiej. Sherlock Holmes. Eee, to krótkie wprowadzenie filmowe, żeby nie zanudzić. No.
Got anything? Not much. She's German. Rache.
Widzieliście ten serial? Znacie go? Kto nie widział, gorąco polecam, natomiast to jest piękna sytuacja tego i kolejna metafora tego, jak wygląda nasze badania i analiza, bo to jest taka trochę e, Scena morderstwa, gdzie my musimy zobaczyć, co się wydarzyło. I czasami jest tak, że na środku pokoju, w którym pracujemy, leży trup i teraz trzeba zrozumieć, dlaczego ten trup tam jest. Klient, który odszedł, aplikacja, która nie działa, produkt, który się po prostu nie sprzedaje. I naszą rolą jest zrozumienie. E, badania i analiza to jest tak naprawdę sztuka odnajdywania kropek, które są dookoła. I w procesie projektowym my to robimy na różne sposoby. Czy to przy udziale wywiadów indywidualnych, grup fokusowych, serwis Safari, to jest trochę to, o czym wczoraj Justyna Turek opowiadała, jeżeli chodzi o design Safari, i różnego innego rodzaju działania, które pozwalają nam zrozumieć użytkownika, niejako wejść w jego buty. I to, co się dzieje potem, kiedy już zbierzemy mnóstwo tych kropek, to jest moment, w którym my staramy się to wszystko zrozumieć. I kiedy rozumiemy rzeczy, mam poczucie, że w każdym projekcie się dzieje, jest taki moment, aha, to o to chodzi. To jest taki moment, to tu jest trup, to dlatego on umarł. Tak?